Cześć, witam. Zupełnie przypadkiem trafiłam na książkę, o której Wam dzisiaj opowiem. Jest to książka napisana przez Marka Ławrynowicza, dziennikarza i współscenarzystę serialu Blondynka. Książka ta zatytułowana jest Patriotów czterdzieści jeden. Przypadkowo na tę książkę trafiłam, ale mówię Wam o niej, ponieważ przy jej lekturze się naprawdę fantastycznie uśmiałam, zasmuciłam, popłakałam trochę. Jest to książka zawierająca wiele w sobie różnorodnych uczuć i emocji. Książka, której akcja dzieje się pod Warszawą, w miasteczku Miedzeszyn. Przed drugą wojną światową w Miedzeszynie, do Miedzeszyna przyjechali warszawiacy, żeby odpoczywać. To była taka, to było takie miasteczko wczasowe i tam przed drugą wojną światową wybudowano piętrową kamienicę. Dzieje przedwojenne tej kamienicy opisuje, opisuje Marek Ławrynowicz w pierwszym rozdziale zatytułowanym Czas budowniczych. Przyszła druga wojna światowa i dzieje kamienicy poznajemy z rozdziału Czas łajdaków, a po drugiej wojnie światowej tę kamienicę zamieszkali różnorodni mieszkańcy. I właśnie historię tych mieszkańców i właśnie te typy ludzkie fantastycznie z literackiego punktu widzenia sfotografował Marek Ławrynowicz. Jest matka, mieszka w tej kamienicy matka, która latami czeka na swojego syna, żołnierza A K i powstańca warszawskiego i wierzy, że on wróci. W tej kamienicy mieszka Ubek. No wiadomo, co robi Ubek, nie będę tutaj opowiadała i, i, i do czego byli oni powołani. W tej kamienicy mieszka przedwojenna aktorka, w tej kamienicy mieszka kolejarz, któremu rodzą się bliźnięta i z tej okazji przybywa do kamienicy ówczesny prezydent. Dzieje kamienicy są przedstawione przez małego chłopca, którego rodzice też zasiedlili jedno z mieszkań. Ojciec chłopca jest nauczycielem języka rosyjskiego i zwolennikiem socjalizmu. I chyba z tego powodu ten ojciec tak chleje, że matka musi się z nim rozwieść i zabiera naszego małego chłopca, bohatera z kamienicy stojącej przy ulicy Patriotów. I chłopiec nie wie, jak potoczyły się dalsze losy jej mieszkańców. Ale jeszcze raz powtarzam, zaletą książki Marka Ławrynowicza jest to, że pomieszał on, czy zamieścił w tej książce różnorodne emocje, różnorodne wrażenia, różnorodne odczucia. Jest ona różnorodna. Mogę porównać tę książkę ze sławnym serialem Dom, który wszyscy znamy z telewizji polskiej. W tym serialu też zostały przedstawione historie wielu rodzin. Nasz narrator powraca do kamienicy przy ulicy Patriotów czterdzieści jeden jako Dorosły już mężczyzna i tam przy tej kamienicy spotyka się z podwórkową miłością. Swoją miłością o imieniu Jola, z którą rozstali się dawno, dawno temu, a teraz dzięki Facebookowi mogli się, mogli się znowu spotkać. Mój tytuł, jak widzicie, zatytułowa-, mój tytuł, tytuł mojego filmu brzmi: Czy Gębarowski zawsze może? Bo jednym z e, mieszkańców kamienicy był kawaler e, Aureliusz Gębarowski, e, obiekt pożądania wszystkich mieszkanek kamienicy, mężatek, wdów, rozwódek i wszystkich innych, a, te, a także obiekt pożądania e, większości mieszkanek e, Miedzeszyna. I tenże Gębarowski był symbolem wszystkiego. Czego symbolem był, to dowiecie się czytając książkę. A teraz y, przeczytam odpowiedź na pytanie, czy i kiedy Gębarowski zawsze może. Będzie to cytat z y, obserwacji milicyjnych y, poczynionych y, w kamienicy, y, poczynionych wobec postaci Gębarowskiego. Obywatel Gębarowski jest znany milicji obywatelskiej z inicjowania pozamałżeńskich stosunków seksualnych. Mógł z Przastek Mariolą, to mógł i z obywatelką. Wedle raportu dzielnicowego on zawsze może. A więc widzicie, że Gębarowski jest symbolem czegoś, o czym marzą kobiety. Otóż Gębarowski zawsze może. E, Gębarowski mógł wszystko i zawsze, był bowiem człowiekiem bardzo dobrze zorganizowanym. Jeżeli więcej chcecie, chcecie się dowiedzieć o nim i o mieszkańcach kamienicy przy ulicy Patriotów czterdzieści jeden w Miedzeszynie, a są to, jak już powiedziałam, postaci bardzo barwne, bardzo ciekawe i bardzo interesujące, e, widziane oczami dziecka. Zachęcam, szczerze zachęcam do lektury e, książki Marka Ławrynowicza pod tytułem e, Patriotów czterdzieści jeden. Dziękuję i zapraszam na mój kolejny film.